Przychodzi do nas bardzo często nieproszona i niechciana.
Razem z Edytą Wojtczak, edukatorką diabetologiczną, zapraszamy serdecznie na szóstą wirtualną konferencję mojacukrzyca.org, która odbędzie się 29 listopada. Edyta Wojtczak będzie z nami i przedstawi, mam nadzieję, bardzo ciekawy wykład na temat tego, jak mamy zrozumieć siebie, żeby żyć w zgodzie ze sobą, tak?
W zgodzie ze sobą, w zgodzie z tym, co do nas przychodzi, bo diagnoza przychodzi do nas bardzo często nieproszona i niechciana, ale nie możemy z nią nic zrobić, więc najlepiej jest zaakceptować ją i w ramach samoopieki, o której będziemy rozmawiać w trakcie wykładów, samoopieka, która składa się z trzech elementów. Jedną z nich jest zrozumieć siebie i zaakceptować siebie. Drugą i trzecią opowiemy w trakcie wykładu. Zapraszamy serdecznie.
Rejestrujcie się, udział jest bezpłatny. Widzimy się 29 listopada w formule online z dowolnego miejsca na świecie. Do zobaczenia.